Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dere z kanału Gracz, i oczywiście Multiwymiar. Ze mną jest Dominik, prowadzący kanał Domanoo na YouTubie.
Siemano, witam wszystkich.
Postanowiłem, że do niego wpadnę oczywiście <laughs> i troszkę go tutaj przesłuchamy. Tak w skrócie przygotowałem kilka dość ciekawych pytań i myślę, że warto będzie powiedzieć, co nam, usłyszeć, co nam ma, ma, ma nam tutaj do powiedzenia.
Ogólnie ja chciałbym tylko zaznaczyć, że ja dopiero na YouTubie zacząłem, <laughs> a tu już się tak wszystko rozwija, że są robione ze mną wywiady. Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co się dzieje.
Wziąłem go z zaskoczenia, ledwo przekręcił tutaj klucz do drzwi, żeby otworzyć lokal, a ja już czekałem pod drzwiami. Dob- dobrze.
Tak było.
To takie pierwsze pytanie, żeby nie czekać, tutaj zbytnio nie przedłużać. Jaka największa kolekcja gier, jednorazowy zakup, co ci się udało tutaj kupić?
Za jednym strzałem, tak żeby od jednego klienta, no gierki na P S dwa, dwa tysiące sztuk.
Mhm.
Ceny nie będę zdradzał, ale była to bardzo fajna okazja.
Potwierdzam, że była bardzo fajna okazja, więcej szczegółów tutaj nie będziemy wchodzili. A tak jak przychodzą zwykli ludzie z ulicy, to jak sprzedają gierki, to tak od zwykłego człowieka, jak to po ile mniej więcej jak się uda, że sprzedają po sztuk.
Wiesz co, gierki, no w sumie tak, żeby ktoś więcej przyniósł, to nie wiem, tak pięćdziesiąt od zwykłego, zresztą tak po prostu ktoś swoją kolekcję wyprzedaje.
Czy, czy zdaje, zdarza się coś, coś takiego, że ludzie...
Zdarza się, ale raczej rzadko, no.
Pamiętajcie, nie wyprzedawajcie kolekcji, jak macie kryzys, to do szafy i poczekajcie. Ja te, też kiedyś miałem sytuację, że jak jeszcze był Shop Gracz, pamiętasz? Oni teraz mają tutaj niedaleko, ale prowadzili go jeszcze na Płaszowie.
No.
Tam skup- zajmowali się jeszcze grami na konsolę, na P S cztery i tak dalej. No to miałem taką fajną kolekcję gier na P S trzy i wszystko im pod- poszedłem i oddałem, odsprzedałem i kupiłem sobie gry planszowe. Za to gry planszowe. Teraz żałuję, jak miałem tam na przykład God of War'y, te H D Collection jedynkę, dwójkę, tak teraz po trzy stówy jedna.
A te gierki planszowe, chociaż jakieś ciekawe?
A, a te gierki to jedną grę kupiłem, to była Władca Pierścieni, Drużyna Pierścieni, nie pamiętam teraz dokładnie tego podtytułu, ale to była bardzo skomplikowana gra, że to była gra planszowa, trzeba było pobrać dodatkową aplikację i tak długa była rozgrywka, że chyba mieliśmy cztery niedziele, tak że siedliśmy ze znajomymi. Nie dało się w ogóle tego przejść, było tak trudne i tak długie, że leży teraz w szafie i będzie dla potomnych. Chyba że włączą tą aplikację, no to wtedy się nie pogra, bo bez aplikacji na telefon to wtedy się nie da grać w tą grę, bo tam jest jakby cała, cały, cały scenariusz jest w tym jakby aplikacji, mówi ci, co masz zrobić, planszę masz taką gigantyczną, jakby mm, rezultaty twoich działań są podawane w telefonie i tak dalej, i tak dalej.
Aha, to jest takie połączenie.
Także bardzo skomplikowana gra, już nigdy takiej nie kupię, wolę jednak gry na konsolę, bo są łatwiejsze. Dobrze, to tak, wiemy, że prowadzisz kanał, prężnie się rozwija. Jak ogólnie też polecam kanał Domanoo. Link...
pięć tysięcy słów wbiliśmy ostatni weekend.
No właśnie, bardzo dobre wyświetlenia. Ludzie są zaciekawieni, więc polecam. Link będzie do kanału w opisie, oczywiście standardowo. Takie następne pytanie. Jak zmieniła się twoja praca w sklepie po otwarciu kanału?
Wiesz co? Na pewno mam dużo więcej wysyłek, bo mhm. teraz przez tego YouTube'a co chwilę mamy, mam pod każdym filmem podany link do Olixa, więc tam głównie wysyłki, wszystko leci na Olixa.
Mhm.
Pierwsze co robię, to jak przychodzę do sklepu, to pakuję paczki. Zdecydowanie więcej teraz, bo praktycznie teraz codziennie są jakieś wysyłki. No i co? No do tego wzbijam piony, robię fotki z ludźmi.
A, czyli że już jest etap celebryty, dokładnie.
<laughs> Jak celebryta, nie no, żartuję oczywiście, śmieję się. <laughs> Śmieję się.
Ale takie mam pytanie, bo zawsze z tą gigantyczną, pozytywną falą niesie się też jakiś hejt. Miałeś jakiś hejt, coś takiego?
A no jasne, ludzie często się tam przypieprzają do cen, do tego, no ale wiadomo, to jest biznes.
Odnotowałeś?
Ja tu też z jednej strony, no, nagrywam sobie filmiki jakieś śmieszne czasami, coś tutaj reinterakcje z klientami, a z drugiej, no to chcę, żeby ten sklep się rozwijał.
No. Dokładnie, trzeba, wiadomo, w sklepie trzeba tak, żeby go nie zamknąć zaraz, żeby gry, gry za darmo rozdawać.
Tak.
To nie jest Lombard, także nie kupicie tu gry Need for Speed za czterdzieści dziewięć złotych, albo tam powiedzmy Gran Turismo, ale kupi...
Ale też sprzedacie mi dużo drożej gierki niż w takim Lombardzie.
Dokładnie, także jak kupicie coś dobrego w Lombardzie, to zawsze możecie taniej, u... znaczy drożej u to domanoo sprzedać, bo na przykład, jak widzieliście z poprzedniego materiału, był tam, była tam ta For, no, Gran Turismo siedem na P S cztery, czterdzieści dziewięć złotych w Lombardzie, a dużo drożej by nawet domanoo Dominik od was to kupił niż w Lombardzie sprzedają. Dlatego też się dziwię Lombardom. Oczywiście nie będziemy im podpowiadać. Cieszę, cieszmy się, że ludzie tam, którzy akurat pracują, nie znają się na grach. Następne pytanko. Na którą konsolę ludzie najczęściej kupują gry?
Zdecydowanie na Playaka, P S cztery, P S pięć, bo w porównaniu z Xboxem może na Xboxa jest jeden klient na dziesięć klientów na PlayStation.
Mhm.
To jest bardzo duża różnica. Czasami są tygodnie, że na przykład w ogóle się nie pojawi żaden klient na Xboxa, a na Playaka no zdecydowanie więcej.
Mhm. Czyli powoduje to też, że gry na Xboxa potrafią być tańsze, no nie?
Tak, no zdecydowanie. No Xbox jednak wygrywa tym Game Passem. P S Plus mi się wydaje, że on jeszcze do tego nie dorównuje. Bo dużo gierek premierowych jest tak naprawdę w Game Passie.
Ciekawe.
I tak na przykład, co była taka ostatnia gierka, Call of Duty Black Ops sześć, Indiana Jones. To ja tego nie miałem w ogóle na sklepie, bo nawet mi ludzie o to nie zapytali ani razu od premiery. Czy nie mam na płycie.
Teraz była gra Atomfall, tak samo premiera.
Też.
I teraz też w kwietniu jest to jakiś rewelacyjny R P G też, tylko nie pamiętam teraz tytułu, mam sklerozę. Jak pamiętacie, możecie mi napisać, co jest w Game Passie, ale również i ta gra ma być kandydatem do gry roku. Ma być jakaś rewelacyjna od studia francuskiego, ale to też nie powiem wam, bo akurat skleroza.
Wiem, o czym mówisz, ale tytułu też nie kojarzę.
I w listopadzie był Stalker, bardzo dużo pograłem na Game Passie, także dużo gierek, jeśli chodzi o Game Passa, grywam. Jakaś śmieszna lub niebezpieczna sytuacja, która ci się zdarzyła?
Niebezpieczna. Raz e, sprzedałem klientowi pada P S trójki. Okazało się, że ten pad miał iść do jego ziomeczków z więzienia. Wysłał mi tego pada i po jakimś czasie, po tygodniu, po dwóch wrócił do mnie z tym padem i zaczął się, nie wiem jak to lekko powiedzieć, pruć. <laughs> Zaczął się pruć, bo mówił, że spali budę, że tutaj spali sklep, bo pad nie działa. Ja tutaj pada podłączyłem do komputera, do konsoli, z padzikiem wszystko w porządeczku. Okazało się, że to jego ziomeczki z więzienia, no, zrobiły go w bambuko i z padem było wszystko w porządeczku. No ale to była taka najbardziej niebezpieczna sytuacja, bo chłop dwa metry, łysy. Troszkę, troszkę byłem wystraszony.
A, pamię- a pamiętajcie, że to jest Prokocim, Kraków.
Kotłówek.
Dokładnie, tutaj to maczety każdy ma w plecaku. Oprócz mnie. Także jednak nawet biznes z grami może być niebezpieczny, więc
No od tej pory no to trzymam gaz pieprzowy tutaj na biurku.
no lepiej trzymać, bo jak <laughs> dawaj grę za darmo, <laughs> to przynajmniej można się czymś obronić, jakiś tam dać odpowiedź na tą sytuację.
Nie gaz w sumie, tylko żel, bo jakbym tutaj gaz rozpylił, to sam bym dostał.
To samo byś dostał rykoszetem. <laughs> Wszyscy by leżeli tutaj. Dobra, jakieś plany na przyszłość, jeśli chodzi o kanał?
Na pewno chciałbym dołożyć drugą kamerkę, jak u pana z Lombardu jest. Oczywiście za zgodą klientów, jak się ktoś będzie tutaj zgadzał na udostępnianie wizerunku.
Mhm.
No i co? No i forsować ten YouTube, bo jednak fajnie mi się tutaj na tej platformie nagrywa.
Mhm. No jest, bardzo to jest...
Jeszcze miałem kilka propozycji, czy nie chciałbym własnego sklepu otworzyć, bo ja to jestem pracownikiem.
Ja... Mhm.
Eee, nie, do, mam zajebistego szefa, bardzo dobrze mi się tutaj żyje na umowie o pracę i zostaję tutaj w tym sklepie.
Zero stresu, tylko kręcić YouTube'a.
Dokładnie.
Szef przy tym też zyska, ale na pewno szef będzie zadowolony. Na początku mógł pewnie kręcić nosem, ale potem się przekonał jednak, że jest inaczej. Dobrze, ostatnio tam oglądałem twoje odcinki, jakbyś mi odpowiedział, jaką najciekawszą wersję konsoli ostatnio kupiłeś?
No to pewnie widziałeś. P S trójeczkę w modelu C C zero cztery.
Widziałem. Mhm.
Wystawiłem ją właśnie na filmiku i tydzień? Tydzień minął od filmiku. Została sprzedana za tysiąc sto razem z Fifą dziewiętnastą. No to w sumie to był taki najlepszy zakup i w sumie mega szybka sprzedaż też dzięki temu YouTube'owi tej konsoli, bo nie sądziłem, że to tak szybko pójdzie.
No na P S trzy akurat tą wersję sześćdziesiąt, bo to jest statek z otwieraną klapką i tak dalej, z dodatkowymi tam portami. Jest akurat popyt, tylko wśród kolekcjonerów, bo jednak warto mieć taką P S trzy, jak na przykład ma się dużą kolekcję gier na P S dwa. Teraz zawsze to lepiej wszystko działa, jest pewniejsza konsola, jeśli chodzi o działanie i tak dalej.
Nie dziwię się, że się szybko sprzedała tak w sumie, bo mieliśmy na grupie A Ty Grasz też kilka takich ofert, to też szybko schodziły. Tak, tak jeszcze przy okazji zapraszam was wszystkich, tych, którzy nie są z grupy A Ty Grasz, na grupę A Ty Grasz. Link do grupy będzie również na, w opisie tego filmu i dodatkowo jeszcze będzie link do mojej takiej grupy z drugiego kanału, jakby ktoś chciał dołączyć. Kolejne pytanie. Na czym sam prywatnie grasz? Trochę prywaty.
Gram sobie aktualnie na P S pięć. Oprócz P S pięć mam jeszcze P S Vita, Nintendo trzy D S. Miałem jeszcze dużo więcej konsol, ale no sprzedałem je. Nie wiem dlaczego. Chyba kupiłem je drugi raz, bo miałem też P S trzy, Xboxa Classica, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, P S cztery. To akurat bratu przekazałem.
Mhm.
No ale w sumie najwięcej ostatnio gram na P S pięć. Zacząłem grać w wieku w podstawówce, tam w dwa tysiące piątym roku. Ja jestem z dwutysięcznego.
Mhm.
I no w sumie tak się to kręci.
No to bardzo dobrze, tylko szkoda, że posprzedawałeś te Xboxy, bo jednak trzeba się uczyć na błędach i już czasami nie sprzedawać. Chyba że nie ma się na chleb, no to wtedy można jakoś się rozgrzeszyć.
Żałuję. Sprzedałem i wymieniłem na inne gierki. W sumie na inne konsole. <laughs>
No tak to już bywa. Czy kolekcjonujesz w takim wypadku gry teraz?
Odkąd pracuję w sklepie z grami, to nie. Bo ja tu mam z szefem taką zasadę, że jak chcę coś ograć, to mogę sobie zabrać z półeczki, po-, pograć, ale a co do kolekcjonowania, no to w sumie też nie, bo tutaj w sklepie się czuję jak we własnym pokoju, to tak mam wrażenie, że to takie moje półeczki trochę.
Także przychodząc do sklepu od razu można się pocieszyć, pooglądać. Jak to Paweł Różański mówi, cieszą mnie takie ładne te obrazki na okładkach, lubię się do nich na, na nie napatrzyć, więc Dominik ma tutaj akurat blisko. Od razu przychodzi do lokalu, otwiera, może sobie popatrzeć na P S pięć, Xboxa, P S trzy, P S cztery, P S dwa, cokolwiek tylko zapragnie. Półki są pełne, co wam też pokazywałem w jakimś poprzednim materiale związanym z moimi zakupami growymi. I co?
No ale nie, nie ukrywam jeszcze, no jak zanim zacząłem pracę z gra tutaj w sklepie, to kolekcjonowałem, miałem dużo tych gierek na, na poprzednie konsole.
Mhm. A jak tak, tak jeszcze cię zapytam, jako też gracza, jak myślisz, dalej pudełka czy bardziej cyfra?
Nie no, pudełka, pudełka. W ogóle właśnie najbardziej się boję tej cyfryzacji, nie? Bo jak wyjdzie, no dajmy na to teraz najwięcej klientów mamy na PlayStation, więc jak wyjdzie P S sześć, to obawiam się, że wyjdzie już teraz ta wersja tylko bez napędu i że będzie można sobie napęd dokupić osobno, a, a wiadomo jak jest z dostępnością tych napędów od PlayStation, chociaż teraz.
Mhm. Dokładnie, teraz jak P S cztery, P S pięć Pro chcesz kupić, to cztery tysiące plus trzeba dać. Także no to jest ogromna cena, potem wydadzą Playa sześć bez napędu, to będzie tragedia. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie, ale też nie będzie takiej sytuacji, że jak gry wyjdą, to będzie tylko jakaś, powiedzmy, instalka na płycie, a resztę trzeba będzie pobrać z internetu, bo jak będziesz na przykład kolekcjonerem, miał taką konsolę i za dziesięć lat chciałbyś sobie zagrać, a wyłączą usługi sieciowe, to już nie pograsz, gra, samo pudełko będzie tylko rekwizytem jak w muzeum. Tego się też obawiam.
A widziałeś Nintendo Switcha dwójkę?
Widziałem.
Tam już niektóre kartridże mają właśnie sam tak jakby samą instalkę, wszystko.
Instalkę taką. Są jakby kluczem, nie takim, że wpisujesz klucz, tylko one są jakby aktywacyjnym. To jest tragedia, tego w ogóle nie popieram. To jest jedna rzecz, o której też się wypowiadałem, dlaczego nie kupię na, na razie Switcha dwójkę, mimo że chciałem, bo na początku roku kupiłem Switcha O L E D-a.
Mhm.
Myślałem, że sobie go odłożę jako kolekcjonerską tam edycję. O, dam specjalny protektor i kupię sobie Switcha dwójkę i na tym Switchu będę dwójce grał. Na początku, jak była ta, ten pokaz wstępny, bardzo mi się spodobał, ale to, co potem ujawnili informacje teraz na początku kwietnia, na razie mnie odstraszyli. Czekam. Oczywiście nie jest, nie, też nie zaklinam się, że nie kupię Switcha dwójkę, jeśli się okaże, że na przykład jakieś ciekawe kolejne tytuły się ujawnią, że wychodzą na tą konsolę powiedzmy w przeciągu kilku miesięcy, ale na razie po prostu nie kupię jej na pewno na premierę. Dobrze. Myślę, że ten wywiad był dość ciekawy, odpowiedziałeś na dość ciekawe też tutaj pytania, powtarzam się akurat. Ja jestem zadowolony, robiłem to też pierwszy raz, Dominik robił to również pierwszy raz, razem byliśmy zestresowani, ale jakoś to może wyszło.
Jestem jakoś przyzwyczajony do kamery, jak właśnie... Jak sam nagrywam, to jest okej, ale jak ktoś mi wychodzi z kamerą, tutaj, to...
To przygotuj się, jak tu przyjdzie jakaś telewizja, chcielibyśmy z panem wywiad, bo widzieliśmy pana w internecie, jest pan bardzo popularny. Dobra, dziękuję wam bardzo. Zaglądnijcie oczywiście na kanał Dominika, link w opisie, jeszcze raz przypomnę.
Wpadajcie do sklepu.
Oj, wpadajcie do sklepu. Jak jesteście w Krakowie, to jest punkt obowiązkowy. <laughs> No, tak, gry łączą, a nie dzielą, że tak powiem. Hejka!
Trzymajcie się.